Jak możesz się o siebie zatroszczyć? Dzisiaj do wyboru masz 4 karty. Wybierz sobie proszę jedną, żeby się dowiedzieć, jak masz się o siebie zatroszczyć. Jaką podpowiedź dostaniesz? Jedyneczka. Żeby się o siebie zatroszczyć, jedyneczko, to musisz zacząć od zatrzymania się. Ty musisz zatrzymać się, żeby się wsłuchać w siebie, żeby się zastanowić, co ty chcesz. Takie odpuszczenie, czyli zatrzymanie się, pomoże ci dostrzec, czy to, co robiłaś do tej pory, to było dlatego, że tak chciałaś, czy dlatego, że myślałaś, że tak powinnaś i dlatego, że spełniałaś cudze oczekiwania. Dlatego troskę powinnaś zacząć od zatrzymania się. Zobacz, czego ty chcesz. Żebyś poczuła tą wdzięczność względem siebie też. Że popatrz, jak daleko zaszłaś i wciąż masz siłę iść dalej. Jednak ta podróż ma być tym razem w głąb siebie i dlatego się zatrzymałaś. Dlatego masz się zatrzymać. Zobacz, jak to u ciebie jest. Jakie relacje zbudowałaś z ludźmi i czy zbudowałaś relacje sama ze sobą? Bo tutaj widzę, że może być coś takiego u ciebie, że być może właśnie nie zbudowałaś relacji sama ze sobą I nie wiesz tak naprawdę, jak zadbać o swoje pragnienia. Ty, jedyneczko, masz dostrzec swoje starania. Zobacz, co już robiłaś w życiu dla innych, dla siebie. Doceń to. Troszczyć się o siebie oznacza również doceniać siebie. Pamiętaj, jedyneczko, żeby sobie nie umniejszać i nie krytykować siebie. Na zmianę ku lepszemu, w trakcie której jesteś, składają się małe kroki. I każdy z tych kroków sprawia, że jesteś coraz bliżej siebie. A to oznacza, że masz nie pozwalać, aby presja, jakieś powinności, którymi inni cię zarzucają, sprawiły, że poczujesz się gorzej. Bo ta troska polega na tym, żeby właśnie nie spełniać czyichś oczekiwań. Ty masz zaprzestać uciszania siebie. Ty masz zaprzestać patrzenia w stronę innych, co jeszcze możesz dla nich zrobić i zacząć słuchać siebie. Bo takie uciszanie siebie, nie zwracanie uwagi na to, co ciało chce ci powiedzieć, twoje niezadowolenie, emocje nie służą tobie. I ty, jedyneczko, nie możesz się bać stawiać granice, bo to też jest troską o siebie. Stawiaj granice i słuchaj siebie najpierw. Co jest dla ciebie ważne i potrzebne? Ty masz się temu przyjrzeć, żeby właśnie traktować siebie z troską, szacunkiem, z życzliwością. Zobacz, jaki jest twój dialog wewnętrzny i zacznij mówić sobie miłe rzeczy. I w taki właśnie sposób otoczysz się troską. Dziękuję. Dwójeczka. Ty, dwójeczko, masz nie przestawać wspierać siebie i swoje działania. I nie bać się, że popełnisz jakieś błędy. Tu masz słońce, tu masz cesarzową. To jest u ciebie ta moc. Więc nie bój się tego, że wszystko musi być zrobione na 100%, bo to nieprawda. Daj sobie prawo do popełniania błędów, tym bardziej, jeżeli jest to coś, co robisz na samym początku, i bądź dla siebie wyrozumiała.
Nie czuj poczucia winy, że coś nie wyszło, że coś nie było tak skrupulatnie zrobione, jak sobie to wyobraziłaś. Pozbądź się tej złości, frustracji. Szanuj swoją drogę. Nie wątp w siebie, bo ty dwójeczko, musisz zobaczyć sens w twoich staraniach. To nie ma być zrobione na 100%. Ty masz być sobie wdzięczna za to, że się starałaś. Troska u ciebie polega na tym, że stawiasz granice sobie też. A ta granica polega na tym, nie będę sobie mówiła przykrych rzeczy albo wpędzała się w smutek, żal. Ty masz uwzględnić w tej swojej podróży tak zwane błędy. One zawsze będą, zawsze coś pójdzie nie tak, jak chcemy. Ale ty masz siebie tutaj otoczyć troską. Ty masz zadbać o siebie. Tutaj nie chodzi o to, żebyś robiła coś idealnie, żeby zadowolić siebie, swoje ego albo innych, tylko żebyś czerpała przyjemność z tego, że podejmujesz nowe działania, próbujesz i czasami coś wyjdzie lepiej, czasami gorzej, ale mimo wszystko zawsze przebij sobie piątkę, starałam się. Zrobiłam wszystko na tamten czas, co mogłam. Gdybyś mogła zrobić coś lepiej, to byś zrobiła, ale najwidoczniej wtedy był taki czas, że z daną wiedzą, doświadczeniami zrobiłaś wszystko najlepiej, jak potrafiłaś w tamtym momencie. I za to już otocz siebie troską. Powiedz sobie, starałam się. Jestem z siebie zadowolona. Bądź dla siebie dobra, dwójeczko, i nie przestawaj. Cokolwiek robisz, nie przestawaj. I pamiętaj, że możesz wciąż uczyć się nowych rzeczy, robić coś, co chcesz i masz prawo popełnić błędy. I jednocześnie nie oznacza to, że możesz siebie krytykować za to, tylko weź lekcję z tego, jaka za tym idzie. Jaka lekcja idzie z popełnienia danego tak zwanego błędu i tylko tyle. Dziękuję. Trójeczka. Ty, trójeczko, jesteś silną osobą.
Dla ciebie, jeśli chodzi o zatroszczenie się o siebie, ważne jest, żeby siebie nie porównywać, bo to tak jakby pobudza twojego demona wewnętrznego. Porównujesz się i wtedy nie jesteś dla siebie już tak wyrozumiała. To jeżeli chcesz się zatroszczyć o siebie, to jak chcesz się do kogokolwiek porównywać, to jedynie do siebie. Zobacz, gdzie byłaś jeszcze jakiś czas temu, gdzie jesteś teraz i już widzisz, że zrobiłaś jakiś progres, postęp. Ale nie porównuj się do innych, bo nigdy tak naprawdę nie wiesz, jaki oni mieli start, co tam się u nich wydarzyło, albo jak naprawdę się czują. To porównywanie się do innych nie ma żadnego sensu. Tutaj masz tego diabełka. To ty, trójeczko, zobacz, co tam się u ciebie dzieje z twoimi emocjami. Zobacz, czy ty czasami nie oceniasz zbyt ostro swoje emocje. Bo pamiętaj, trójeczko, że nie możesz się ani identyfikować ze swoimi myślami, ani ze swoimi emocjami, bo to jest tylko część ciebie. A to oznacza, że tak pomyślałaś coś, albo tak poczułaś coś, ale to zaraz nie oznacza, że jesteś tą osobą. Tą, która na przykład pomyślała coś o sobie złego, jesteś tą osobą, albo ta, która pod wpływem emocji coś zrobiła i też myśli, że jesteś tą złą osobą, bo coś tam. Tutaj chodzi o to, że jak chcesz się zatroszczyć o siebie, to postaraj się to rozgraniczać. Swoje myśli od tego, czyli to, co ci się pomyślało, od tego, kim jesteś. Jeżeli to są krzywdzące myśli, to nie wierz im, że tak jest, tylko zastanów się lepiej, jak już chcesz w ogóle o tym myśleć, skąd taka myśl ci się pojawiła. Kto ci tak kiedyś być może powiedział. Tak samo jak z emocjami. Ta emocja coś przyszła ci powiedzieć i jeżeli wybuchasz pod wpływem jakiejś emocji, coś tam się u ciebie stało, to postaraj się nie krytykować siebie. Tylko tak samo, po czasie zastanów się, jak chcesz reagować i zobacz, co możesz zmienić. Najpierw trzeba zrozumieć, skąd ci się to wzięło i co ci to mówi. Bo jeżeli będziesz sama siebie karać i nie będziesz dla siebie wyrozumiała, to będzie tego więcej. I tych myśli niesprzyjających, i tych emocji.
Czuj te emocje, nazywaj je, ale nie mów, że jesteś tymi emocjami. Zatroszczyć się o siebie możesz właśnie w ten sposób, że dasz sobie taki, tak lżej do tego podejdziesz. Zobaczysz, że coś się wydarzyło, dobrze, zaakceptujesz to i starasz się nawet o tym nie myśleć, nie nadajesz temu wartości, nie tracisz energię na wspieranie tego, rozmyślanie o tym, czy identyfikowanie się z tym. I to na pewno ci pomoże wtedy. Troszeczkę tak zdystansuj się do tego. Dziękuję. Czwóreczka. Ty, czwóreczko, być może dążysz teraz do miłości własnej. Chcesz siebie pokochać i być może nie wiesz, co to oznacza. Być może wciąż jest u ciebie jakaś walka. Co to oznacza? Dużo takiego skołowania, dużo myśli. A to jest, pokochanie siebie to jest niczym innym jak po prostu takim akceptowaniem swojej autentyczności, to jaka jesteś, ze wszystkim, co masz. To ty masz wiedzieć, czwóreczko, gdzie postawić granice, jak traktować samą siebie z szacunkiem, sprawdzać, czego potrzebujesz, żyć w zgodzie z tym, co chcesz, co jest dla ciebie ważne. I mówić też innym, co jest dla ciebie ważne, mówić też sobie, przyznawać się samej przed sobą, co jest dla ciebie ważne. Żeby zatroszczyć się o siebie, czwóreczko, ty masz sobie dać to współczucie. Być może łatwiej jest ci współczuć innym osobom, ale daj to współczucie sobie. Zobacz, w jakich innych sytuacjach trudnych się znalazłaś i daj sobie współczucie. Nie oceniaj siebie za to. Współczuj sobie, że było ciężko i pogratuluj sobie, że sobie poradziłaś. Albo teraz robisz wszystko, żeby ta sytuacja już cię w jakiś sposób nie dotykała, żebyś nie była naznaczona przez tą sytuację. Zobacz, jaka jest prawda u ciebie w życiu. Bądź sobie wdzięczna, że masz odwagę tam spojrzeć. I żeby zatroszczyć się o siebie, to u ciebie, czwóreczko, jest coś takiego, że masz się nauczyć odpuszczać i odpoczywać. Odpuść i odpocznij. Jeżeli coś jest dla ciebie zbyt dużo, Coś jest takiego ciężkiego. Odpuść i odpocznij. I wtedy będziesz miała taką chwilę na zastanowienia się, co dalej chcesz zrobić. Ale już po tym czasie, kiedy odpoczniesz, nie wcześniej. Bo ty, czwóreczko, masz być dla siebie wyrozumiała. Ty masz iść przez życie swoim tempem do tak zwanego sukcesu. Czymkolwiek ten sukces jest dla ciebie, ty siebie nie poganiaj. Jeżeli czujesz, że teraz potrzebujesz takiej troski, to zatroszcz się sama o siebie. Nie poganiaj siebie. Daj sobie ten czas. Każdy ma swoje tempo i ty też masz swoje. I musisz rozpoznać, jakie ono jest. Kiedy czujesz, że już jesteś przeciążona i teraz potrzebujesz zatroszczyć się o siebie. I zatroszcz się o siebie tak, jak najbardziej lubisz. Czy lubisz się zatroszczyć o siebie, nie wiem, czytając książkę, otulając się ciepłym kocem, czy oglądając film. Zrób cokolwiek, co wiesz, że da ci takie ukochanie siebie. Dziękuję.